Pani Lodzia w kościele powiedziała, jak to z tymi pieniędzmi za komputery było.
Żmija jedna.
No tylko, że wyborcy nie do niej pretensje mają, tylko do pana wójta. Nawet sporą grupą się wybierali. Ledwo ich powstrzymałem.
Nie mogliś przyjść i uprzedzić?
Moja rzecz. Porządku przy wyborach pilnować, a nie za ochroniarza wójta robić. Ha, ha. Wójtowi radzę prędziuchno do domu zmykać i drzwi na klucz dobrze zamknąć.
Jeszcze zobaczymy.